W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, scena dzisiejsza, podwójna w Ewangelii, ukazuje, można by tutaj użyć słów papieża Franciszka, wykluczonych. Wykluczonych z życia społecznego i z życia religijnego, ludzi z marginesu. Jeden to jest trędowaty, a drugi to jest rzymski setnik. Trędowaty z racji zakaźnej choroby jest pozbawiony możliwości w ogóle zbliżania się do miejsc zamieszkania ludzi zdrowych, jest uznawany za nieczystego i oczywiście siłą rzeczy jest skazany na wegetację i powolne umieranie poza społecznością żywych. Z kolei setnik rzymski w społeczeństwie oczywiście zajmuje ważne miejsce, dlatego że jest reprezentantem władzy rzymskiej. Jest żołnierzem, który ma pod sobą żołnierzy, który może rozkazywać, ale zarazem tenże setnik zdaje sobie sprawę, że od strony religijnej jest pariasem, jest nieczystym. Dlatego też nie ma odwagi, ażeby Pana Jezusa zaprosić do swojego domu. Zdaje sobie sprawę, że to mogłoby sprowadzić na Pana Jezusa pewnego rodzaju złą famę, uczynić z niego właśnie takiego infamisa, dlatego że poszedł do poganina do domu, zaciągnął nieczystość. I chociaż ma zasługi, wiemy też według relacji świętego Łukasza, że Żydzi, którzy się za tym setnikiem wstawiają, mówią, że dobry jest i godzien jest tego, żeby wyświadczyć mu łaskę, bo nawet pobudował synagogę w Kafarnaum, to mimo to on zdaje sobie sprawę, że jest kimś poza nawiasem. Ale ci wykluczeni się okazuje, że mają szczególny przywilej w oczach Bożych, bo natychmiast Pan Jezus okazuje łaskę i jednemu, i drugiemu. Wyciąga swoją rękę w kierunku trędowatego, dotyka go i uzdrawia. I również podobna sytuacja jest wobec tego, który mówi, że nie jest godzien, ażeby Pan Jezus szedł pod jego dach. A Pan Jezus zadziwiony i mówi, nie, nie znalazłem w Izraelu takiej wiary, i dokonuje cudu, o który ten prosi. Sługa onej godziny został uzdrowiony. Drodzy wierni, cóż mają ci dwaj, którzy są ze społeczeństwa Izraela wykluczeni, a zarazem w oczach Bożych są uprzywilejowani? Oni mają wiarę. Oni mają wiarę, która ujmuje serce Boże. I chociaż w oczach ludzkich są pariasami, są ludźmi z marginesu, to w oczach Bożych są wyjątkowi. I drodzy wierni, pozwólcie, że jednak Skorzystam z tego przykładu, ażeby przenieść to na naszą sytuację, na sytuację również bractwa i wiernych związanych z tradycją w sposób bezkompromisowy. Nie w, nie w znaczeniu jakiejś pewnej rekonstrukcji liturgicznej, pewnej historycznej rekonstrukcji liturgii rzymskiej, tylko właśnie bezkompromisowe przylgnięcie do wiary. To bezkompromisowe przylgnięcie do wiary ostatecznie powoduje, że ci katolicy stają się takimi pariasami w oczach tych, którzy rządzą Kościołem, którzy zajmują te stanowiska najważniejsze, stanowisko papieża, namiestnika Chrystusowego, stanowiska następców apostołów, czyli stolice biskupie, kapłanów, którzy zarządzają, paria, pa, zarządzają parafiami. W tych wszystkich oczach bractwo i wszyscy ci, którzy chcą wyznawać wiarę katolicką, są trędowatymi. I o ile dużo się mówi o tym, że nikogo nie wolno wykluczać, to jednak praktyka, widzimy to zwłaszcza w tym ostatnim półroczu, wskazuje, że nikogo nie wolno wykluczać, poza tymi, którzy chcą wyznawać wiarę katolicką w całej jej integralności. Całkowicie i radykalnie przylgnąć do tego, co Chrystus Pan objawił. Dla nich nie ma tolerancji. Się okazuje, że tendencja jest taka, ażeby jakby pozbawić ich możliwości istnienia w Kościele. Napiętnować, pokazać jako pewnych ludzi, którzy są właśnie wpadli w infamię i stopniowo jakby zgrupować ich w pewnych rezerwatach, a potem ostatecznie albo pozbawić ich żywności, tego duchowego pokarmu, albo po prostu dać im pokarm, który ich zatruje, jeżeli będą chcieli to przyjąć. Wierni, ta infamia, której szczególnie bractwo podlega, oczywiście ma swoje, swoją nazwę. Dlaczego akurat bractwo jest trędowate w sposób szczególny? Oczywiście, jeżeli się wsłuchamy w głos tych pasterzy, a właściwie antypasterzy, to usłyszymy, że bractwo jest nieposłuszne. To jest podstawowy zarzut. Bractwo jest nieposłuszne papieżowi, soborowi, Kościołowi. Bractwo tworzy schizmę, bractwo oddziela się od Kościoła katolickiego. Bractwo przez swoje nieposłuszeństwo rozbija jedność Kościoła katolickiego. I dlatego też Jest ta przestroga, uważajcie, nie przybliżajcie się, bo łatwo ten trąd może na was przejść, łatwo możecie się zakazić tym samym i siłą rzeczy również będziecie schizmatykami, również będziecie nieposłuszni, również będziecie tymi, którzy staną, zna-, znajdą się na marginesie. Hierarchia jest gotowa przygarnąć wszelkiego rodzaju zboczeńców, wszelkiego rodzaju anarchistów, niewierzących, wręcz walczących z Kościołem. Wszystkich ich potrafi określić jako ludzi dobrej woli, ludzi, którzy są na drodze do zbawienia. Ale właśnie o dziwo ci, którzy chcą być posłuszni Kościołowi katolickiemu, ci się okazuje, że są nieposłuszni i są rebeliantami, i są niebezpieczni. Drodzy wierni, w umysłach modernistów cnota posłuszeństwa jest cnotą chyba najważniejszą, a przynajmniej w teorii, ponieważ odmieniają to na wszelkie sposoby i kiedy rzeczywiście przychodzi temat właśnie bractwa, tradycji katolickiej, to wtedy oczywiście najbardziej się pojawia ten element, ten, ten temat właśnie nieposłuszeństwa. Drodzy wierni, posłuszeństwo jest czymś koniecznym i absolutnym, jeżeli chodzi o wolę Bożą. Człowiek musi być Panu Bogu bezwzględnie we wszystkim, w każdej rzeczy posłuszny. Najmniejsze nieposłuszeństwo wobec Pana Boga skutkuje grzechem. I wiele z tych grzechów są grzechami śmiertelnymi, które pozbawiają nas przyjaźni z Panem Bogiem. Dlatego też posłuszeństwo w Kościele katolickim jest czymś arcyważnym, czymś arcyistotnym, czego nie można postponować, nie można powiedzieć, że to jest nieistotna sprawa, ja mogę sam sobie wierzyć w co chcę, ja sam, sam sobie mogę wybierać, co mam robić i tak dalej. Jest to protestantyzm, oczywiście. Jeżeli jest taka samowola, to jest to protestantyzm. Ale drodzy wierni, pojawia się pytanie, czy w takim układzie bractwo wybrało złą drogę. Czy arcybiskup Lefebvre, nasz czcigodny założyciel, który musiał wypowiedzieć posłuszeństwo papieżom posoborowym, zbłądził? Otóż, drodzy wierni, nie jest tak. Arcybiskup Lefebvre szukał woli Bożej. Kiedy rzeczywiście przeżywał zgryzotę, widząc stan Kościoła i przeczuwając, do czego to doprowadzi, niewątpliwie zastanawiał się, co ma zrobić. Już był emerytem, już miał, można powiedzieć, mógł czekać na śmierć.
Natomiast kiedy zwrócili się do niego klerycy i poprosili o formację katolicką, o święcenia w tradycyjnym rycie, o otoczenie ich opieką, ich powołań, wtedy zaczął zadawać sobie pytanie, czy Bóg nie żąda od niego tego, ażeby ratował kapłaństwo, ratował Najświętszą Ofiarę i przez to ratował cały Kościół katolicki. Ale powiedział, że muszę mieć wyraźny znak, że jest to wola Boża. A tym wyraźnym znakiem była zgoda biskupa diecezjalnego na powołanie Bractwa Kapłańskiego świętego Piusa Dziesiątego i na założenie seminarium. I drodzy wierni, kiedy arcybiskup rozeznał wolę Bożą i zobaczył, że to dzieło przynosi wspaniałe owoce i nawet wizytatorzy rzymscy widzieli, że nie można tu niczego właściwie zarzucić. Może tylko dlatego, tylko zbyt wielka dyscyplina według nich, że się za dużo modlą, że noszą sutannę, że, że są przywiązani do tradycyjnej mszy. To były te zarzuty, które stawiano seminarium w Écône. Teraz również wizytatorzy Franciszka w różnych zakonach, które próbują żyć bardziej gorliwie, stawiają podobne zarzuty. Za dużo ascezy, za dużo, za dużo modlitwy, za, tu, za dużo klauzury i tak dalej. Drodzy wierni, kiedy bractwo zostało w sposób nielegalny, niezgodnie z prawem rozwiązane, arcybiskup wiedział, że wola Boża nie zmienia się jak chorągiewka na wietrze. I wiedział, że należy to dzieło zachować. To dzieło, które z Bożego natchnienia powstało i z błogosławieństwem Kościoła zostało założone. I dlatego też, chcąc być wiernym nauce Kościoła katolickiego, chcąc być posłusznym wszystkim papieżom, musiał wypowiedzieć posłuszeństwo tym papieżom, którzy przychodzili z nowinkami i żądali nowych rzeczy, zwłaszcza takich, które były potępione wprost i wyraźnie przez poprzedników papieża, pa, pa, przez poprzedników tych papieży posoborowych, tych papieży, którzy do czasów Piusa dwunastego stanowczo walczyli z błędem i te błędy piętnowali. I stąd też, drodzy wierni, kiedy arcybiskup widział straszne, straszne zgorszenie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Asyżu, kiedy papież Jan Paweł drugi razem z wyznawcami różnych fałszywych religii wspólnie się modlili, Potem, kiedy nie dostał właściwej odpowiedzi, nie, nie wyjaśniającej odpowiedzi na jego dubia dotyczące wolności religijnej, która została proklamowana na Soborze Watykańskim drugim i zgodności tej doktryny z dotychczasową tradycją Kościoła, wtedy wiedział, że zbliża się kres jego życia i musi dać katolickich biskupów, którzy przechowają to dzieło przez udzielanie święceń, udzielanie bierzmowania, konsekrowanie kościołów, ołtarzy. W ten sposób to dzieło będzie trwało, nawet jeżeli już nie będzie na, na świecie arcybiskupa. I drodzy wierni, arcybiskup nie zdradził Kościoła. Nie wypowiedział posłuszeństwa Kościołowi katolickiemu. Wypowiedział posłuszeństwo modernistom, okupantom, tym, którzy de facto pracowali świadomie czy nieświadomie, nie nam oceniać, ale nad ruiną Kościoła, nad kryzysem wiary. On i biskup de Castro Mayer byli tymi, można powiedzieć, świadkami, dwoma świadkami z Apokalipsy, którzy się przeciwstawili tej tendencji, która panoszy się na tym świecie. Drodzy wierni, posłuszeństwo Kościołowi obowiązuje, ale zawsze ono posłuszeństwo, ta cnota posłuszeństwa jest poddana cnocie wiary, która jest nadrzędna. Bez wiary Bogu się podobać nie można. Natomiast posłuszeństwo o tyle, o ile służy wierze, o tyle obowiązuje. Drodzy wierni, święty Robert Bellarmin powiedział, że tak jak wolno się sprzeciwić papieżowi, który by atakował nasze ciało i był zagrożeniem naszego zdrowia i albo życia fizycznego, tak samo można i należy się przeciwstawiać papieżowi, który atakuje duszę naszą przez promowanie błędu czy grzechu. Tutaj nie ma żadnej wątpliwości. Jeżeli dostajemy nawet z najwyższych autorytetów pewną naukę, która jest zatruta, to nie można powiedzieć, że przecież posłuszeństwo mnie obowiązuje, żebym przyjął. Jeżeli ta nauka jest sprzeczna z tym, czego Kościół jako dobra matka dawał swoim dzieciom dotychczas, należy się przeciwstawić temu. Posłuszeństwo nie jest najwyższą cnotą, jest cnotą w służbie wiary. I święty Tomasz powiada, że należy, mamy prawo, a wręcz obowiązek przeciwstawiać się autorytetom, czy to kościelnym, czy świeckim, jeżeli zakres posłuszeństwa, jeżeli rozkaz wykracza poza kompetencje przełożonego, który nam coś nakazuje, albo jeżeli żąda od nas czegoś, co jest złe, co jest niezgodne z prawem Bożym, czy to naturalnym, czy objawionym. Więc stąd też, drodzy wierni, jasna jest sytuacja, że nie wolno przyjmować nowinek, które niszczą wiarę. I tutaj z tego też tytułu, że drodzy wierni, analogiczna jest sytuacja również wobec autorytetu państwa. Niewątpliwie człowiek jako istota duchowa i cielesna równocześnie ma nad sobą dwa autorytety. Nad duchem naszym autorytet Kościoła katolickiego, nad ciałem naszym autorytet państwa. Ale drodzy wierni, również w wypadku państwa jest ten, ten, ten zakres posłuszeństwa ograniczony. Dzieci Kościoła katolickiego, dzieci cywilizacji łacińskiej doskonale rozumieją błędy bizantynizmu, które możemy obserwować u naszych sąsiadów i na wschodzie, i na zachodzie. Na wschodzie pod wpływem bezpośrednio kultury bizantyjskiej, na zachodzie pod wpływem myśli bizantyjskiej dostrzegamy pewne pojęcia kultu państwa, nadrzędności państwa nad jednostką. Państwo jest celem samym w sobie. Posłuszeństwo państwu musi być absolutne. Otóż nie. Państwo jest na służbie dobra jednostki. Państwo nie może być celem samym w sobie, a rozkaz wydawany przez władze państwowe musi być zawsze zgodny z wolą Bożą i ma służyć dobru obywateli. Jeżeli nie spełnia tych kryteriów, w wielu wypadkach należy nie, jakby odrzucić taki rozkaz i się mu sprzeciwiać, przynajmniej w sposób bierny. Drodzy wierni, nie można zgodzić się na to, ażeby państwo decydowało o sprawach naszego sumienia. Nie może być tak, że obywatele biernie się zgadzają, albo nawet i czynnie się zgadzają na to, ażeby nastąpiła segregacja społeczeństwa na Übermenschen i Untermenschen. Tylko i wyłącznie na zasadzie takiej, bo państwo powiedziało, że pewne eliksiry otwierają drogę do bycia Übermensch i z kolei nieprzyjęcie pewnych eliksirów powoduje, że jesteś Untermensch, pod człowiekiem. Jest to przekroczenie kompetencji państwa. Państwo nie może wprowadzać aborcji, państwo nie może wprowadzać rozwodów, państwo nie może tworzyć wielkich obozów koncentracyjnych. I tutaj nie może żaden obywatel powiedzieć, ja tylko wypełniałem rozkazy.
Słyszymy to często też z, z ust i kapłanów, i świeckich. Przecież to jest rozkaz, trzeba być posłusznym. Kapłani, którzy mówią, jeden z takich prominentnych indultowych księży powiedział, że jak mu władza rzymska wprost zakaże odprawiania starej mszy, to on nie będzie odprawiał starej mszy, nowej też nie będzie odprawiał, a wiernych skieruje na pobożne nowe msze. Przerażające. Pozbawić wiernych dusz pokarmu duchowego, kazać im iść i karmić się fast foodem, zatruć się i być może utracić wiarę. W imię czego? W imię fałszywego posłuszeństwa. Jeden z kapłanów takich właśnie nowusowych zupełnie, kiedyś w pewnej miejscowości, w której powstała nasza kaplica, tłumaczył jako wikary, jak ważne jest posłuszeństwo swoim wiernym na takim przykładzie, że gdyby proboszcz powiedział mu, że idzie spalić kościół parafialny, to on nawet bez wyraźnego nakazu, czując tego ducha posłuszeństwa, wziąłby kanister z benzyną i poszedłby za proboszczem, żeby mu pomóc w tym dziele. To jest bezmyślna, bezmyślność totalna. Jak można niszczyć dom Boży w, im, w imię jakiegoś szaleństwa, jakiejś jednostki, nawet jeżeli to jest proboszcz? Gdzie jest zdrowy rozsądek? A tego zdrowego rozsądku nam wielokrotnie brakuje w życiu społecznym. Wystarczy, że pewna propaganda nam powie, że tak ma być i zaraz wszyscy po prostu się temu poddają bezmyślnie. Ludzie pozostają poza, poza sakramentami, poza mszą świętą. Dlatego, że ktoś w swoim szaleństwie powiedział, że lepiej dla was będzie tak. Kto będzie odpowiadał za wszystkie te zgony bez sakramentów, bez kapłana? Za te dusze, które być może się potępią tylko i wyłącznie dlatego, że banda szaleńców wprowadziła takie, a nie inne normy. Kto za to wszystko odpowie? Drodzy wierni, nie wystarczy powiedzieć, ja wykonywałem tylko rozkazy, które przyszły do mnie z góry. Norymberga pokazała nam, że to jest za mało. Tak się nie da usprawiedliwić. My mamy rozum i wolną wolę. I to, co tutaj mówię, nie, to nie jest żadne nawoływanie do anarchii albo nieposłuszeństwa wobec Kościoła albo państwa. To jest wołanie o zdrowy rozsądek i poszanowanie praw Bożych przede wszystkim, bo one są ponad wszelką inną władzą.
I dlatego też, drodzy wierni, wobec całej tej, tej sytuacji, w której nam przyszło żyć, wobec pewnego powstającego obozu koncentracyjnego, który obejmuje właściwie już cały świat, pozostaje nam zwrócić oczy na Najświętszą Maryję Pannę, chwycić za różaniec i rzeczywiście żarliwie modlić się o to, ażeby ona i tego nieprzyjaciela pokonała. Bo tylko w jej, w niej jest dla nas nadzieja i ratunek. Tylko ucieczka do niej tak naprawdę może tutaj przynieść pocieszenie. Ale też, drodzy wierni, pamiętajmy też o tym, że od niej pochodzi ta wewnętrzna odwaga, to męstwo do tego, ażeby się zgodzić na to, żeby być trędowatym w oczach tego świata, odrzuconym, wypchniętym na margines społeczności. Ale ważne jest, że nawet jeżeli trzeba zapłacić taką cenę, to należy ją zapłacić, byleby wiary nie utracić, bo bez wiary Bogu się podobać nie można. A z paszportem covidowym, ze wszelkimi innymi przywilejami, które daje świat, można oczywiście żyć wygodnie, do pewnego stopnia, ale ostatecznie trzeba będzie zdać potem rachunek sumienia, jak, w jakim, jaka była moja postawa wobec prawa Bożego, jaka była moja postawa wobec woli Bożej, czy będąc posłusznym autorytetom ziemskim, czy nie czasem nie sprzeciwiłem się autorytetowi samego Pana Boga. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.